W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak mając taki nieco bardziej skomplikowany element, możemy wykonać jego odlew w formie jednoczęściowej zamiast w formie dwuczęściowej. Ja jestem Dziadek Senoshy i zapraszam na film. Szkoła Dziadka. I tak jak już wiecie ze wstępu, dziś, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się zrobieniem naprawdę prostej formy silikonowej, chociaż nieco skomplikowanej. I tak jak teraz możecie zobaczyć na przebitce, ja już wcześniej przygotowałem sobie takiego oto Ironmana, a ponieważ jestem leniwą bułą i nie chciało mi się robić formy dwuczęściowej, no to po prostu go wrzuciłem w pudełeczko i zalałem silikonem. I czy to w ogóle ma sens? Czy my możemy z tego jakoś wybrnąć? Czy możemy z tak zalanej, powiedzmy, figurki uzyskać jakąkolwiek formę? Jest tutaj kilka problemów, które nam się wygenerują, jeśli nie robimy formy dwuczęściowej. I zaraz sobie zobaczymy, czy uda nam się z tym poradzić. Rozformujmy sobie teraz tego Ironmana. Plastelinka się sprawdziła. Plastelina to jest bardzo dobra rzecz. Ładnie nam nasz spód wygląda. Ja silikonu oczywiście tutaj nie odpowietrzałem, z tego względu, że nie jest to forma przeznaczona do komory ciśnieniowej, więc bąbelki powietrza mogą w niej być. być. Ja sobie tylko usunę tutaj te powstałe nadlewki. Dobra. Co teraz musimy sobie zrobić? Będziemy musieli rozciąć tą formę w tym miejscu i w tym miejscu, tak aby móc wydobyć naszego bohatera z formy, ale nie zrobimy tego w ten sposób, tylko postaramy się delikatnie zrobić to w taki sposób, po to, żeby później forma lepiej nam się ze sobą zeszła. Nim przejdę do tego, wymienię sobie ostrze na nowe, ponieważ zależy mi na tym, żeby ono było bardzo, bardzo ostre. Ok. No i spróbujmy. Jakoś tam będziecie to widzieli mniej więcej. Więc ja sobie tutaj delikatnie nagnę to. Już wykonam pierwsze cięcie.
I tak się to prezentuje. No i teraz delikatnie idziemy dalej. Oczywiście staramy się nie zniszczyć naszej figurki, naszego modelu. I mnie tak bardzo na tym nie zależy, bo y, prawdę mówiąc kupiłem tą figurkę właśnie specjalnie pod ten odcinek. Szukałem czegoś u siebie, ale nic ciekawego nie znalazłem. Dlatego padło właśnie na Ironmana. Wydawał się być odpowiedni po prostu. Więc jeśli go porysuję, choćby troszeczkę, nie będzie to dla mnie dużą stratą. Odcinek ten ogólnie powstaje dlatego, że nieraz miałem zapytania, bo nie każdy z Was ma ochotę robić formy dwuczęściowe. Choć, tak jak mówię, w tym wypadku forma dwuczęściowa sprawdziłaby się po prostu idealnie, bo jak sami widzieliście tą figurkę, czy nawet widzicie ją teraz na przebitce, no to wygeneruje ona nam kilka problemów. Znaczy, głównym, podstawowym problemem to jest przestrzeń pomiędzy nogami i podstawką, do której ja właśnie w tej chwili będę musiał się jakoś dostać. Jeszcze delikatnie postaram się może powiększyć tutaj te nacięcia. Dobra, tu już jestem chyba całkowicie daleko. Tutaj, tutaj również też powstaje problem z tą jego ręką, która nie jest do końca połączona z ciałem, a którą też chcemy sobie jakoś uwolnić, więc delikatnie skalpelem staramy się tam dotrzeć i rozchylamy, rozchylamy oczywiście silikon. Nie jest to rozwiązanie idealne, ten sposób robienia form, który prezentuję Wam w tej chwili, ale tak jak mówię, to właśnie na, jest odpowiedź na Wasze potrzeby. Ja na pewno, jeśli bym robił tego typu formę, no to raczej bym ją robił dwuczęściową. Dobrze, spróbujmy się dostać zatem do, do jego nóg. I ja proponuję zrobić to w ten sposób. Tu, gdzie mamy przód figurki, powiedzmy, zależy nam na tym, żeby była ładniejsza, więc idziemy na tył figurki i tu po prostu postaramy się odciąć ten kawałek, który łączy nam jedną i drugą stronę naszej formy. Czy nam się to uda? Na pewno. Czy to będzie ładnie wyglądać? Niekoniecznie. No i słuchajcie, udało się. Cyk. O, tu jeszcze delikatnie trzymała nam. No i dobra, mamy go. Mamy naszego Ironmana w wersji Hulka. No i mamy naszą formę. Generuje nam się jeszcze jeden problem. Poza tym, że właśnie tutaj musieliśmy wykonać to rozcięcie, no to mamy tutaj jeszcze tą rękę, która niestety, jeżeli będziemy lać żywicę tu, to ta żywica śmiało nam się rozprowadzi tutaj, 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 ale tu prawdopodobnie powietrze, ciśnienie powietrza nie wpuści jej. Więc teraz pasowałoby jakimś sposobem zrobić sobie tu mały kanalik. Oczywiście najwygodniej by było ten kanalik zrobić na samym początku przed zalaniem formy za pomocą jakiegoś drucika czy jakiejś wykałaczki, ale tak jak powiedziałem, ponieważ dzisiaj jestem leniwa buła i mi się nie chciało, no to teraz będę powiedzmy kombinował. Nie jest to wielce skomplikowane. Jak widzicie, jak rozchylę sobie tutaj formę, no to mam dostęp do tego miejsca. Wystarczy teraz, żebym wyciął tu dosłownie. Och, dzisiaj dobra pogoda, więc motocykliści szaleją. Nie wiem, czy to było słychać. Wystarczy, żebym tutaj wyciął sobie dosłownie kawałek silikonu, tak aby on stworzył mi tutaj taki kanalik między nogą a ręką, dzięki czemu żywica wypłynie sobie tutaj swobodnie, powietrze wyjdzie sobie tutaj swobodnie i wypłynie górą. Cóż, do dzieła! Wy tego prawdopodobnie nie będziecie widzieć, bo nie mam tutaj u góry żadnej kamerki, ale ja sobie to tutaj teraz delikatnie cyk. Dlatego też bardzo ważne jest, aby mieć, aby mieć ostry skalpel. Ostry skalpel po prostu świetnie tnie nam formę. I teraz jak widzicie, tutaj mamy te ząbki. One nam się ładnie zazębiają, z tej strony tak samo, dzięki czemu ta forma nam się nie przesunie nijak. Te ząbki spowodują to, że zejdzie nam się świetnie w obu punktach. Zatem ja teraz przejdę do zrobienia żywicy i zalania naszego modelu. Widzimy się przy rozformowaniu.
Żywica zastygła. I oczywiście pamiętamy, że ściskając formę gumkami, recepturkami, nie robimy tego na tyle mocno, żeby nam się, kiedy forma jest pusta, po prostu nie zdeformował odlew, bo jeśli ściśniemy za mocno, no to możemy go zdeformować. Sprawdźmy zatem, jak wyszedł nasz Hulk. Obstawiam, że pewnie będzie, będą jakieś bąble powietrza. Z takiej przyczyny, że wytrząsłem żywicę, bo zawsze ją wstrząsam przed użyciem. No ale tym razem nie odczekałem jakiegoś czasu przed nalaniem do formy. Być może ona się sama odgazowała, nie wygląda źle. Druga sprawa, tak jak mówiłem tutaj, warto byłoby przemyśleć dokładnie i zrobić sobie od razu jakiś kanał odpowietrzający na tą dokładnie rękę. Tu też gdzieś mogą bąble powietrza się zrobić. No i jeszcze pewnie w tych elementach się zrobią, ale to zaraz sobie zobaczymy. Sprawdźmy więc, jak wygląda nasz Hulk. No oczywiście bąbelki powietrza jakieś są. Mniejsze i wie, lub większe. Nie wyszedł nawet tragicznie, patrzcie. Wstrząsanie trochę dało, tutaj jest bąbelek powietrza, jakieś pomniejsze bąble powietrza są tutaj. To wszystko myślę, że jest do wyeliminowania przy odrobinie poświęcenia takiej większej uwagi przy wlewaniu żywicy, a nie tak jak ja to zrobiłem po prostu. Co możemy sobie jeszcze powiedzieć o tym odlewie? Jak widzicie, tutaj mamy, tutaj mamy te miejsca, gdzie przecinaliśmy naszą formę. I sami zobaczcie, że te szwy, tak to nazwijmy, one nie są jakieś tragiczne. Czasem przy robieniu formy dwuczęściowej te szwy wyglądają zdecydowanie gorzej. Tak więc, jak sami widzicie, często właśnie mówię, że forma dwuczęściowa, forma dwuczęściowa, forma dwuczęściowa. Nawet przy robieniu takiego elementu, a to nawet nie jest, słuchajcie, tutaj widoczny szew, tylko to jest widoczny szew, który występuje na modelu. Nie wiem, czy to teraz dobrze widać.
Więc no jak najbardziej tutaj te nadlewki takie mamy minimalne. O czym należy pamiętać przy tego typu sprawach, przy tego typu prostych formach, jeśli nie chcecie robić formy dwuczęściowej koniecznie. Przede wszystkim dobrze jest się przyjrzeć właśnie takiemu elementowi, zaplanować sobie wszelkie takie miejsca, gdzie mogą nam się nagromadzić bąble powietrza, żeby jednak je jakoś połączyć z dalszą częścią modelu, żeby żywica mogła nam wypchnąć z nich powietrze. Też musimy pamiętać o takich drobnicach, że to, no to nie zawsze może wyjść. Ja tutaj akurat dosyć mocno potrząsałem tą formą i widać, ta żywica tutaj ładnie wpadła, chociaż tu też jest drobniutki ubytek. Zawsze możemy to rozwiązać za pomocą znanej już metody, czyli strzykawka, igła, nawstrzykiwać tam troszkę żywicy i dopiero wlać resztę. Więc tak, planujmy sobie, jak tutaj te elementy powiedzmy poodpowietrzać dobrze, żeby nie mieć takich niespodzianek. I przyjrzyjmy się naszemu modelowi, żebyśmy mniej więcej z pamięci wiedzieli, gdzie musimy wykonać cięcie, w których miejscach, bo to jest bardzo ważne. No i pamiętamy, cięcia. Cięcia nie wykonujemy prosto, jak byśmy chcieli ukroić pomidora, tylko zawsze staramy się robić delikatny zygzak, tak aby później ta forma nam się tutaj ładnie zeszła i nie przesuwała. Jest to taki swoisty rodzaj klucza. Teraz jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym powiedzieć. Jak widzicie, ten silikon ma w sobie pełno bąbli powietrza. I jest to zabieg, jakby nie patrzeć, celowy przeze mnie wykonany. Silikonu nie mieszamy tak, jak ja to robiłem. Silikon mieszamy powoli, delikatnie, starając się go jak najmniej napowietrzyć, jeżeli nie będziemy go odpowietrzać. Ja ten silikon specjalnie napowietrzyłem tak, jak tylko mogłem. Dodatkowo nie odpowietrzałem go, tylko po to, żebyście mieli świadomość, że takie odlewy jak najbardziej można wykonywać, nie posiadając komory ciśnieniowej, bo takiej formy do komory ciśnieniowej ani próżniowej nie wsadzę, nie użyję. Skąd taka moja decyzja? Ano stąd, że w wiadomości prywatnej pod filmem, gdzie wykonywałem ten malutki odlew, miałem zarzut, że na pewno wykonałem go w komorze ciśnieniowej. Nie, wszystko da się zrobić, słuchajcie, trzeba poświęcić temu trochę czasu. Tak jak sami widzicie, tutaj też ten model nie wyszedł idealnie. Gdybym poświęcił mu więcej czasu, wziął strzykawkę, nastrzyknął tą żywicę odpowiednio ostrożnie i dobrze, to myślę, że obyłoby się bez żadnych bąbli powietrza, bez komory ciśnieniowej i bez komory próżniowej. Tak więc, jak sami widzicie, forma dwuczęściowa to nie jest Konieczność, czasem nawet element nieprzystosowany do końca do formy jednoczęściowej możemy spróbować zrobić właśnie w formie jednoczęściowej. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie jakieś sugestie, zapraszam do sekcji komentarzy. Tyle na dzisiaj. Zapraszam wkrótce na nowe materiały. To mówiłem ja, Dziadek Senoshy.